Witam. W dzisiejszym filmie pokażemy, jak połączyć urządzenie z siecią domową Wi-Fi. Będzie to ten dyktafon monitorujący z podsłuchem A R zero jeden. Po pobraniu aplikacji i zezwoleniu na wszystkie elementy należy się do niej zarejestrować i zalogować. Po zalogowaniu należy otworzyć aplikację, wybrać opcję dodawania, czyli plus, uruchomić urządzenie, sprawdzając, czy miga na nim dioda w kolorze niebieskim. Następnie wybrać opcję Audio Record. Jeżeli dioda miga, należy wybrać opcję dolną, czyli I C in Pairing Mode. Tutaj pyta nas o włączenie Bluetootha, musimy to zawsze zrobić. I wyświetli nam się urządzenie. Trzeba je zaznaczyć. I w tym momencie, e, urządzenie wyszukało naszą sieć. Można oczywiście teraz sobie też znaleźć inną, jeżeli ta sieć, którą chcemy, e, się nie zgadza z tym, co zostało wybrane. Dobrze, żeby telefon od razu połączyć do tej sieci, do której chcemy połączyć urządzenie. Po wybraniu sieci wpisujemy do niej hasło i następnie zatwierdzamy przyciskiem Next. Oczywiście upewniając się, czy sieć, e, na pewno jest dwa przecinek cztery gigaherca oraz hasło zostało prawidłowo wpisane. Czas konfiguracji trwa około sześćdziesięciu sekund, zazwyczaj jest to dużo szybciej. W tym momencie został już dodany i mamy dodaną aplikację razem z urządzeniem. Czyli działa. I ustawienia nagrywania na kartę wykonujemy poprzez wybranie kółka zębatego. Opcję Notification dobrze mieć zaznaczoną, tak jak tutaj. Pozwala to na uzyskanie, e, powiadomień o wykrytym dźwięku oraz Record Setting, czyli tryb nagrywania na kartę pamięci. Trzy dostępne tryby: nagrywanie ciągłe, detekcja, e, głosu z średnim zużyciem akumulatora i detekcja głosu z, e, minimalnym zużyciem akumulatora o najdłuższym czasie pracy. Ja na razie wybieram sobie nagrywanie w trybie ciągłym. E, tutaj wyświetla nam się wtedy informacja o czasie, e, nagrywanego pliku lub detekcji o e, czułości mikrofonu oraz o czasach dostępnych do nagrywania pliku. Aby zatwierdzić, klikamy Save i w tym momencie urządzenie rozpoczyna nagrywanie. Żeby sprawdzić, co się nam nagrało, wystarczy wejść w podgląd, nacisnąć na kartę i przełączyć zakładkę na kartę pamięci. Tu nam wyszuka w ciągu kilku sekund dane i gdy chcemy odsłuchać, wystarczy kliknąć sobie na ikonę karty i odczekać chwilę, aż plik zostanie pobrany. Gdy zostanie pobrany, będzie można go otworzyć bezpośrednio z urządzenia.
Ok, myślę, że to by było w kwestii konfiguracji i użytkowania sprzętu. Także dziękuję i do usłyszenia.